Chodzi o projekt uchwały, który zakłada różne rocznice na rok 2022 i rok 2023. Nie uważam, żeby tutaj był jakiś wielki, specjalny, sprytny ukraiński zabieg, żeby wśród różnych innych rocznic ukryć 80. rocznicę powstania Ukraińskiej Powstańczej Armii, armii bandyterki, ludobójców, którzy łamali ludziom kręgosłupy, rozpruwali na dwoje całe jestestwa, całe ciała, którzy gwałcili Polki, którzy, jak wielu świadków, z którymi się spotykam, w sposób wyjątkowo bestialski Polaków mordowali. Nie w kilkanaście osób nie zamordowali, ale kilkadziesiąt tysięcy, a nawet mówi się, że od 200 do 300 tysięcy Polaków cywilów. Projekt uchwały trafił do Ukraińskiej Rady Najwyższej Ukrainy, czyli do tamtejszego parlamentu już 12 sierpnia 2021 roku. A więc trafił tam kilka miesięcy temu i o sprawie nie zająknął się resort spraw zagranicznych w Polsce. W żadnym wypadku w tej sprawie nie interweniowano. I tutaj rodzi się podstawowe pytanie, czyje interesy broni Ministerstwo Spraw Zagranicznych? Czy są to interesy polskie? Sprawa podstawowa, pytanie, rzekłbym, iście banalne. 2 miesiące później, czyli w październiku 2021 roku, ten projekt uchwały trafił do ukraińskiej komisji, która przypieczętowała ten projekt i puściła go do parlamentu, tak aby wzięto udział, biorąc udział w obradach sejmowych, aby nad tym projektem debatować i go przegłosować. I tak 14 grudnia zawarto w porządku obrad sejmowych ten projekt uchwały i 3 dni później został przegłosowany. Mówi on o tym, że w roku 2022 nie tylko i wyłącznie obwód lwowski, jak zadecydowali radni lwowscy 2 miesiące temu, tam będzie obchodzona wielka rocznica 80. powstania Ukraińskiej Powstańczej Armii, ale cała Ukraina będzie obchodziła hucznie 80. rocznicę UPA. I żeby tutaj było jasne, nie jest to tylko zwykła uchwała, ale ta uchwała rekomenduje, aby Krajowa Komisja do Spraw Radiofonii i Telewizji stworzyła tematyczne programy oraz dokonywała opraw wydarzeń z okazji rocznic wskazywanych w uchwale, rocznic, które według autorów tego dokumentu są określane mianem najważniejszych wydarzeń w życiu społeczno-politycznym Ukrainy. Uwaga!
Uchwała ukraińska przegłosowana przez 281 ukraińskich parlamentarzystów na 450, tam mogło być, ilu ich było w tamtejszym Sejmie, nie wiem. Jednak jest zdecydowana większość. Nie jest to prawda, że tylko w obwodzie lwowskim oddaje się hołd ukraińskiej powstańczej armii, ale ukraińska powstańcza armia jest gloryfikowana na terenie całej Ukrainy, bo parlamentarzyści wywodzą się ze wszystkich obwodów całej Ukrainy i to oni przegłosowali ten projekt uchwały. Nazwano powstanie UPA, bandyterki, ludobójców po prostu, jako jedno z najważniejszych wydarzeń w życiu społeczno-politycznym Ukrainy. Stąd stawianie tezy, że Ukraińcy budują swoją państwową tożsamość, państwową jako instytucji oraz quasi-kulturową i quasi-narodową, budują na ludobójstwie na Polakach, o czym świadczy również wiele innych fenomenów, o których nie sposób przeczytać w mediach głównego nurtu w Polsce i o których nawet ani na moment nie zająknął się prezydent Andrzej Duda, spotykając się z ukraińskim prezydentem, ani na moment nie zająknął się minister spraw zagranicznych profesor Rau. Więcej, ta uchwała, która została przegłosowana przez Ukraińską Radę Najwyższą Ukrainy, również rekomenduje, by Ukrpoczta, czyli Poczta Ukraińska i Narodowy Bank emitowały znaczki pocztowe i monety okolicznościowe z okazji pamiętnych dat i rocznic wskazanych na tym dokumencie będącym ukraińską uchwałą. Zatem nie tylko jakieś odczytanie uchwały w Sejmie będzie swoistym upamiętnieniem ludobójców ukraińskich, którzy bestialsko mordowali Polaków i teraz władza Ukrainy nie pozwala na to, byśmy my przeprowadzili ekshumację, my Polacy, i dali swoim rodakom godny pochówek i dali im rodzinom grób swoich najbliższych, nad którym ci będą mogli się pomodlić, ale ci rekomendują, aby programy tematyczne na temat UPA powstawały w publicznej telewizji i aby publiczne państwowe instytucje, Poczta Ukraińska oraz Narodowy Bank wydawali okolicznościowe monety i znaczki, w którym będzie się hołdowało zbrodniarzom, ludobójcom bestialsko mordującym Polaków. O sprawie nie ma mowy w mediach głównego nurtu w Polsce. Nie mówi Polsat, nie mówi TVN, nie mówi Telewizja Polska. Nigdzie na ten temat nie usłyszałem. Więcej, żeby móc przeczytać na ten temat, musiałem sięgnąć do stron rządowych ukraińskich, gdzie łatwo dotrzeć do tych projektów uchwał, które są procedowane i przegłosowywane przez ukraiński parlament. Zatem tezę możemy stawiać bardzo jasno. To, co próbują nam wcisnąć dzisiaj ukraińscy publicyści, że banderyzm to jest tylko i wyłącznie jakiś margines, że upamiętnianie Bandery, upamiętnianie Łebediego, upamiętnianie UPA, OUN to jest margines, z którym spotykamy się tylko i wyłącznie w obwodzie lwowskim, to jest bujda na resorach. To jest kłamstwo, którym próbuje się omamić nas Polaków, ponieważ z nas Polaków Ukraińcy zrobili sobie swoistego mecenasa na arenie europejskiej i też obrońcę w kwestiach relacji ukraińsko-rosyjskich. Jesteśmy traktowani w pewnym sensie jako narzędzie, jako przedmiot do tego, żeby ugrywać swoje w polityce międzynarodowej i przerażające jest to, że włodarze naszego kraju zamiast aktywnie walczyć z tym procederem, to z banderyzacją w żaden sposób nie walczą i nie próbują jej stłamsić w zarodku. Szanowni Państwo, zanim dojdziemy jeszcze do innych szczegółów, które są niesamowicie istotne, bo ten proceder upamiętniania zbrodniarzy ukraińskich, UPA, OUN, ludobójców, którzy mordowali Polaków, to nie jest tylko kwestia sejmowa. To jest kwestia, którą także należy w sposób masowy zaobserwować w ukraińskiej popkulturze, w mediach mainstreamowych, w szkołach, w liceach, na uniwersytetach i na ulicach. Aktualnie na Ukrainie, nie tylko na zachodniej Ukrainie, ale także i w centralnej, a także i uwaga we wschodniej, o czym nawet co łatwo również wywnioskować z przegłosowania wspomnianego projektu uchwały. Proceder gloryfikowania zbrodniarzy jest niesamowicie rozprzestrzeniony.